Jakbym bardzo
Chciał, by wysłuchał mnie ktoś, lecz do kogo mam iść? Głośno płakać chcę, by ukoić ten ból, bo straciłem Ciebie dziś. A gdzie wybrać się mam? Gdzie jest mój Pan? Umarł na krzyżu wyszydzony, co począć mam? Dlaczego On okrutnie został umęczony? Sam przemierzał świat, wszystkim miłość chciał dać, za co więc cierpiał tak? Wciąż słyszę Twój głos, że cierpienie ma sens, lecz czemu aż tak? A, gdzie wybrać się mam? Gdzie jest mój Pan? Umarł na krzyżu wyszydzony, co począć mam? Dlaczego On okrutnie został umęczony? Królem miałeś być, Panem i władcą nam, gdzie bez Ciebie pójść mam? Także ciężko żyć, jak ugasić ten żar w piersi piekący mnie. A, gdzie wybrać się mam? Gdzie jest mój Pan? Umarł na krzyżu wyszydzony, co począć mam? Dlaczego On okrutnie został umęczony? Wszystko dałeś, a ja, ja zaparłem się Ciebie. Gdybym wrócić mógł czas. Teraz stoję sam, nie wiem dokąd pójść mam. Czemuś zostawił mnie? A, gdzie wybrać się mam? Gdzie jest mój Pan? Umarł na krzyżu wyszydzony, co począć mam? Dlaczego On okrutnie został umęczony?
Rozpięty
Na ramionach, jak Sokół na niebie. Chrystusie, Synu Boga, spójrz proszę na ziemię, na ruchliwe ulice zabieganych ludzi, gdy dzień się już kończy, a ranek się budzi. Uśmiechnij się przyjaźnie z wysokiego krzyża do ciężko pracujących, których głód poniża. Rozpięty na ramionach, jak sokół na niebie. Chrystusie, Synu Boga, spójrz proszę na ziemię. Pociesz zrozpaczonych, zrozum głodujących, modlących się wysłuchaj i wybacz umierającym. O spójrz cierpienia sokole na wszechświat i na ziemię, na cichy, ciemny kościół, dziecko proszące Ciebie. Rozpięty na ramionach, jak sokół na niebie. Chrystusie, Synu Boga, spójrz proszę na ziemię.